Pokażę Wam teraz, w jaki sposób dogiąć klamrę grotową składającą się z jednego grota. Klamra grotowa należy do klamer dwuramiennych. W tym przypadku będziemy doginać klamrę dwuramienną grotową z pojedynczym grotem. Ten grot zostanie umieszczony pomiędzy zębem piątym a szóstym, czyli pomiędzy drugim przedtrzonowym a pierwszym trzonowym. I najpierw w celu wykonania grota musimy zrobić powierzchnię klamrową. Przygotowanie powierzchni klamrowej to nic innego jak cięcie brodawki międzyzębowej na głębokość maksymalnie około pół milimetra. To jest miejsce, w którym będzie leżał, w które będzie uderzał nasz grot. Robimy to zwykłym inlayem. Bierzemy drut. Najczęściej stosuje się drut 0,7 mm, rzadziej 0,6 mm. Odcinek około 8-10 cm. Odcinek drutu sobie prostujemy w celu łatwiejszego dogięcia. Mamy przygotowany odcinek drutu. Model sobie na razie odłożymy na bok. Wstępnie. I słuchajcie, teraz do dogięcia klamry grotowej potrzebujemy dwóch par kleszczy. To są kleszcze do formowania grotów, zwane inaczej kleszczami Schwarza, oraz kleszcze do przeginania grotów, zwane popularnie kleszczami fajkowymi. Najpierw będziemy potrzebowali kleszczy do formowania grotów. Kleszcze do formowania grotów, jak zauważycie, składają się, patrząc od góry, składają się z takich dwóch powierzchni. Po lewej stronie mamy powierzchnię kulistą, taką półokrągłą, z drugiej strony mamy powierzchnię trójkątną. Po rozwarciu kleszczy Możemy zauważyć dwie szczeliny. Szczelinę górną, która służy nam do formowania półgrotów, oraz szczelinę dolną z taką powierzchnią kulistą, która służy nam do składania tych dwóch półgrotów w jeden grot. Aby prawidłowo dogiąć, najpierw mniej więcej w połowie odcinka naszego drutu wkładamy ten drut w pierwszą górną szczelinę oraz ściskamy i odprowadzamy jedno ramię w bok pod kątem mniej więcej 90 stopni w stosunku do szczeliny i drugi wzdłuż naszej płaszczyzny trójkątnej. Rozwieramy kleszcze, mamy dogięty półgrot i to samo robimy po raz drugi. Znowu w szczelinę górną do samego szczytu półgrota, po czym składamy ten półgrot i odciągamy ramię w bok, mniej więcej pod kątem również 90 stopni w stosunku do naszej szczeliny. Po rozwarciu mamy dwa półgroty w takiej formie rozłożonej i teraz dolna szczelina służy nam do złożenia tego w całość. Po prostu poprzez zaciśnięcie kleszczy ściskamy i mamy złożony grot. Kleszcze do formowania grotów już są nam niepotrzebne. W tej chwili kleszcze do przeginania grotów. Wkładamy do najszerszego miejsca nasz grot w szczelinę, która znajduje się w kleszczach i ściskamy. Mamy przegięty grot. Teraz dopiero bierzemy sobie nasz model, przypasowujemy sobie nasz grot w miejscu, gdzie ma leżeć. Grot powinien być usytuowany mniej więcej pod kątem 90 stopni w stosunku do środka wyrostka zębodołowego, linii środka wyrostka zębodołowego 90 stopni. Natomiast ramiona boczne od tego grota powinny przebiegać nam mniej więcej wzdłuż linii szyjek zębów, równolegle do linii szyjek zębów. I w tej chwili zwykłymi kleszczami kramponowymi będziemy przerzucać te ramiona, tak żeby przeszły nam Do przestrzeni międzyzębowej pomiędzy zębem szóstym i siódmym oraz z drugiej strony pomiędzy zębem piątym a czwartym. Troszkę za szeroko. Mamy wypuszczone ramiona nad przestrzeń międzyzębową pomiędzy czwórką a piątką oraz szóstką a siódemką. W tej chwili te ramiona musimy położyć na przestrzeni międzyzębowej. Bardzo dokładnie. No i później już ogon, czyli to ramię utrzymujące z jednej strony, zakończone pętelką retencyjną wzdłuż stoku podniebienia. Jedną stronę mamy skończoną i w tej chwili drugą stronę będziemy wykonywać. Nadmiar obcinamy, niepotrzebny. Również wykonujemy pętelkę retencyjną na drugim ramieniu.
Trzeba pamiętać o tym oczywiście, żeby ten przebieg tego ramienia utrzymującego element druciany w płycie aparatu przebiegał wzdłuż stoku podniebienia czy wzdłuż stoku wyrostka zębodołowego, mniej więcej w odległości do około 1 mm od śluzówki i ramię retencyjne, żeby miało długość co najmniej około 1 cm od przejścia przez powierzchnię zgryzową. I mamy prawidłowo dogiętą klamrę grotową. Taką klamrę grotową oczywiście przed akrylowaniem mocuje się woskiem, najlepiej woskiem lepkim. I później wykonuje się płytę akrylową albo techniką posypywania, albo techniką nakładania ciasta. W przypadku oczywiście polimeryzacji ciśnieniowej.